Siema, jestem Adaśko, w kolejnym materiale i witam was w kolejnym vlogu z jazdy. I dzisiaj ogólnie, słuchajcie, chciałbym pewną recenzję zrobić, bo będąc w Irlandii słuchając Spotify, natknąłem się raz na reklamę piwa Birell. Jest to bezalkoholowe piwo o właściwościach izotonicznych i cholera, byłem po prostu ciekaw, jakiś włos, byłem po prostu ciekaw, co to, jak to wygląda, jak to smakuje, czy w ogóle jest sens, żeby to istniało, czy w ogóle jest sens, żeby istniało piwo, w cudzysłowie piwo, bo tutaj nie ma alkoholu prawie, w ogóle nie ma alkoholu. A nie, przepraszam, do 0,5% alkoholu jest w tym piwie, więc to jest już piwo to jakby, taki bardziej napój w smaku piwnym o właściwościach izotonicznych i byłem po prostu ciekaw, jak to smakuje, czy w ogóle to działa, czy w ogóle ma sens istnienia. I powiem wam, że kupiłem jeden z takich tańszych izotoników, jest to 4move. Najtańszy był iSport, bodajże w Tesco za złoty coś, ja kupiłem to za 2,40 i porównałem mniej więcej zawartość tego, zawartość tych wszystkich takich, wiecie, różnych takich elektrolitów w tym. Pierwsze, co się rzuca w oczy, jest ta tabelka i w tej tabelce jest napisane wartość odżywcza w 100 ml, czyli standardowo w tabelce tutaj wartość energetyczna 26 kilokalorii bądź 110 kJ. Ile ma niebieski 4move? Na 100 ml ma wartość energetyczną 103 kJ, czyli o 7 kJ mniej niż Birell i 24 kilokalorie, czyli też o 2 mniej niż Birell, nie? Więc tutaj no powiem wam, że te piwo nie wypada najgorzej. Co tutaj mamy? Węglowodany 6 gram, tu też jest 6 gram, w tym cukry 3 gramy. Tutaj też, tutaj jest w 4move jest więcej cukru nawet, bo w 4move jest 3,9 cukru. Białka poniżej pół grama, tutaj jest 4, czyli w sumie podobnie. Sól. Tutaj nie ma soli, a w tym jest 0,13 grama, czyli no, 4move w tym wypada lepiej, bo sól trochę zatrzymuje nam wodę w organizmie, więc się wolniej odwodnimy, że tak powiem. A i tutaj jeszcze w 4move mamy kwas pantotenowy w ilości 0,9 gram, czyli to około 15%, a tutaj czegoś takiego nie ma. Czy tutaj jeszcze skład inaczej się różni? Dobra, przeczytajmy to, co jest napisane na tym, na puszce. Piwo bezalkoholowe pasteryzowane, alkohol do 0,5% objętości, napój w właściwościach izotonicznych, skład woda, słód jęczmienny, słód pszeniczny, chmiel, olejki chmielowe.
I to wszystko. Nic więcej tu nie ma. A w tym jest 4move izotonik, tak napój izotoniczny i gazowany sok owocowy z dodatkiem witamin, kwas foliowy, biotyna, kwas pantotenowy, więc już 4move wypada lepiej jako typowy napój izotoniczny. Zawiera cukry i substancje słodzące, źródło fenyloalaniny, woda, glukoza, bla bla bla, kwas cytrynowy, regulator kwasowości, tak standardowo. Ogólnie tak, no tu jest aspartam, to jest tutaj minus jest taki, ale powiem wam, że jak mamy do wyboru piwo bezalkoholowe, Birell bądź 4move, to tutaj ja bym wolał wybrać izotonik, bo po prostu to bardziej nawadnia. Birell to jest w takiej, wiecie, jak jest tam gorąco, możecie schłodzonego wypić na treningu i tak dalej, ale ogólnie bardziej polecam izotonik. A najbardziej to polecam po prostu nie kupować izotoniku, a samemu zrobić. Niedługo na kanale się pojawi przepis na jakiś izotonik, jak go nagram. Ale dobra, dajmy szansę, zobaczmy, jak Birell smakuje. No w sumie tego jeszcze nie piłem. Spróbujmy, zobaczymy. Dobra, powiem tak. Nie otwierać napojów w puszkach, jak zrobicie sekcję trailową. Ale spróbujmy. Już ma posmak piwa, już mi to nie smakuje. No i dobra. Znaczy tak. Smakuje jak taki typowy lager. Nic więcej. Nic więcej wam nie powiem, więc no... Po piwie się będzie chciał jeszcze bardziej pić. Nawet jeśli to jest bezalkoholowe i tak ma taki smak, więc... Mówię, w ramach takiej ciekawostki Birell nie zastąpi ni cholery izotonika. Więc no... Jak ktoś jest ciekawy, jak to smakuje, to jak ktoś ma 3 zł na zbyciu, to proszę, możecie kupić sobie. Trochę się zawiodłem, myślałem, że to naprawdę jakiś szał będzie czy coś, a tutaj widocznie tutaj nie, więc trudno. W każdym razie powiem wam, że tak jak mówiłem, to jest w ramach takiej schłodzonego, orzeźwiającego napoju, dodatku do treningu, więc tutaj zalecałbym mimo wszystko jednak na treningi brać coś innego do nawodnienia niż piwo, bo po piwie bardziej nam się będzie chciało pić i ścigać w ogóle, więc się bardziej odwodnimy. Ale jak już otworzyłem, to wypiję. Dobra, słuchajcie, powiem wam, że to byłoby na koniec tej krótkiej recenzji tego piwa Birell. Smakuje jak takie normalne piwo, to wszystko. Takie typowe piwo, może nie jak żubr, bo smakuje lepiej niż żubr, ale no takie typowe po prostu piwo, więc nic więcej. Dobra, ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnych materiałach na moim kanale, niedługo coś będzie jeszcze. No ja idę się delektować piękną pogodą. Cześć. Chyba stoję w mrowisku.